Ale może jakieś inne.
I kolejny dzień. Jesteśmy w centrum miasta Telavi. Na końcu nie ma V i to nie jest Tel Awiw w Izraelu, ale stolica Kachetii gruzińskiej. Miasteczko niewielkie, około 19 tysięcy mieszkańców, trochę zabytków. Jest jakaś twierdza, którą chyba zaraz zobaczymy. Niektóre domy faktycznie pięknie przyozdobione. Kolejny bazar na naszej trasie w miejscowości Telavi.
Pójdziemy w lewo, bo tam trzeba.
Biedne, umęczone ptaki. Kilka kilometrów od Telavi dotarliśmy do miejscowości małej wioski Cincinladze, w której znajduje się przepiękna ponoć rezydencja pałacowa arystokratów gruzińskich rodziny Cipciwadze. Jakoś tak. Posiadłość otoczona jest przepięknymi ogrodami. Była to budowla na wskroś w stylu europejskim. Nawet stworzono tutaj winiarnie, które produkowały wino wedle przepisów francuskich producentów wina.
Pozujesz?
O Boże, jaki psiulek!
Posiadłość otoczona żywą, piękną zielenią. Jakieś niesamowite egzemplarze.
I teraz prosto od Czawczawadze
Bardzo proszę po jednym tutaj kieliszku do spróbowania białego Cinandali.
białe wino.
Najbogatszy człowiek epoki przełomu XIX-XX wieku. Założył koniak Saraczyszwili. Tutaj. Najsłynniejsza postać gruzińska, bardzo taki przyjazny dla Gruzji.
Вот такие чачи. Медовуха. Из меда сделано.
A, z miodem czacza jest.
Вот это.
No i nasz przewodnik gruziński Aleks. No, potrafi brzdąkać na tych klawiszach, patrzcie.
To jest takiego męża Szweda, że się wyniosła do Irkucka, jak już się wyniosła do domu. Za rzeczy pozostawione w szatni nie odpowiada się.
Tu znajdowała się w tej willi piwniczka z winami.
I tutaj. Ja to proszę pana mam bardzo dobre połączenie. Budzę się rano, 4:30,
Dworek, owszem, skromny. Właściciel, jak powiedziała przewodniczka, był skolikacony z królewską rodziną Bagratydów, obecnie mieszkającą w Hiszpanii. Piękne okazy drzew w parku. Dobrze, że za komuny sowieckiej nie powycinali tego wszystkiego.
Tą całą trasę, bardzo malowniczą. Od tego momentu nam się do Gudauri dojeżdżamy. W Gudauri mamy nocleg. Tu są kosztuje. Robicie Państwo na prawo toaleta.
Przybyliśmy do okolicy Mcchety, starej stolicy świata jeszcze starożytnego. Ta wioska nosi nazwę Dżwari, znajduje się stary kościółek na wzgórzu, z którego rozlega się przepiękny widok na starożytną Mcchetę. Widoki rzeczywiście mogą zapierać. No chyba oddech, nie? Nie. Przepiękny widok, rzeka Kura i chyba Azgrawi, dopływ Kury.
W środku kościoła ośmiobocznego, jak w Ziemi Świętej, krucyfiks. Dzień dobry, panie psie. Żeby pan wiedział, co by się działo, jakby tu był mój Kubuś. A na zewnątrz jest chyba z 36. Więc pies ma problem, of course.
Zawsze mówię, że ważny, ważny, no ale ten kościół urządził miejsce pochówku, dlatego Bodbe jest istotne. Nekresi, które oglądaliśmy, no to jest...
Jeszcze raz widok na monastyr, który odwiedziliśmy kilka minut temu. Jesteśmy w najważniejszym kościele chrześcijańskim na wschodzie Gruzji, Sweti Choweli. Prawie jak w Częstochowie. Sweti Schoweli.
Ja z tak czasami się trafiało, że byłem w niedzielę, zwiedzałem Oni zazwyczaj
Miejsce pochówku świętej Sydonii.
Tutaj są te płyty nagrobne, pochowani są akurat w grobie. I jeszcze jedna. W lewo trzeba.
Jedna z najsłynniejszych ikon w tym kościele. Chrystus, który za każdym razem spogląda na oglądającego jego twarz. Odbywają się tu również cały czas śluby. Na ścianach zachowały się jeszcze liczne, oryginalne freski. W pierwszej połowie pierwszego wieku naszej ery, czyli w czasach Chrystusowych, mieszkał tutaj w Mcchecie niejaki Eliasz, który był Żydem miejscowym, ale kilkakrotnie wybierał się do źródeł swojej wiary do Jerozolimy. Ów Eliasz prawdopodobnie był świadkiem ukrzyżowania Jezusa. Przekupił był żołnierzy, którzy sprzedali mu płaszcz, którym okryty był Chrystus. W tym miejscu prawdopodobnie jest pochowana święta Sydonia, a była ona siostrą owego Eliasza. Kiedy on przywiózł z Jerozolimy ów chiton, ten płaszcz Chrystusowy, ona go na chwilę przywidziała i tak się przejęła śmiercią Chrystusa, że sama zmarła była, jak rażona piorunem. Pochowano ją wówczas w ogrodzie nieopodal świątyni, która tutaj stoi. Po kilku latach na miejscu jej pochówku wyrosło potężne drzewo, cedr. W III wieku naszej ery królował tutaj niejaki Miriam. W tym czasie przybyła tutaj również młoda dziewczyna z Kapadocji, święta Nino, z krzyżem zbudowanym z gałązek winorośli splecionych włosami naturalnymi. Postanowili wybudować w miejscu, gdzie rósł ów cedr, pierwszą świątynię chrześcijańską na terenie.
Na terenie Iberii, bo wówczas Gruzji jeszcze nie było. Zrazu była to świątynia drewniana, a później król kazał ściąć ów cedr, zbudował z niego podpory pod świątynię już kamienną. Przez wieki później tę świątynię przebudowywano, wzmacniano, ale również i niszczono, ponieważ tak Iberię, jak i później Gruzję zewsząd otaczał żywioł islamski oraz Persowie. Były to ciężkie czasy, ale obie te religie chrześcijańskie, które pozostały i w Gruzji, i w Armenii, ostały się do dzisiaj i są to najstarsze chrześcijańskie kościoły w Europie. I tak przebiega uroczystość zaślubin. Wkładają na głowy nowożeńców korony. Nazwa Sweti Choveli oznacza w języku gruzińskim święte pnącze. Świątynia otoczona została potężnym murem. No właśnie z tego powodu, że wszyscy chcieli podbijać Gruzję i główny przybytek religijny tego chrześcijańskiego państwa.
Bardzo wysoki stan wody jest. To, co mówiłem. Normalnie to ona tak z 4-5 metrów mniej. Także prawie na maksymalnych poziomach. To można się kąpać, no to ten zbiornik trochę tam się ciągnie. I po drugiej stronie tego zbiornika jest twierdza Ananuri, w której się zatrzyma. Jak Państwo spojrzycie, to gdzieniegdzie tutaj w górach, jak po systemach warownych. No, Ananuri jest dobrze zachowaną twierdzą, natomiast gdzieś tam jeszcze widać takie pozostałości baszt, także ten system obronny tutaj przez całą...
Jesteśmy już na drodze, gruzińskiej drodze wojennej. Dojechaliśmy do okolic twierdzy Ananuri. To jest sztuczny zbiornik, jezioro Ananuri.
Tak, żebym był młodszy o 20 lat.
Lat.
Tu za pieniądze można zapłacić 5 lari, żeby zrobić sobie z ukochaną zdjęcie. Najczęściej nowożeńcy tutaj się fotografują.
Bardzo często do Batumi, gdzie schodzą.
Kiedy budowano zaporę na rzece Aragwi, w pierwszej wersji twierdza Ananuri miała się znaleźć pod wodą. Wybuchły tu wielkie protesty mieszkańców i twierdza została zachowana w całości. Twierdza została wzniesiona już w XIV wieku i potem przez prawie 500 lat użytkowana przez różne ludy, wojska, ponieważ znajduje się przy tak zwanej gruzińskiej drodze wojennej, a to jest droga, którą można przebyć, jedyna droga, którą można przebyć w sposób bezproblemowy pasmo Kaukazu Wysokiego z południa na północ. Oczywiście na terenie twierdzy znajduje się monastyr z ikonostasem. Na ścianach zachowane jeszcze oryginalne freski sprzed setek lat.
Można również biwakować w pobliżu jeziora.
Dawno byłyśmy. No.
Nieludne były te terytoria.
Coś mi z takiej sieci.
Tak jak można całą wycieczkę oglądać.
Następny. Ale fajna przygoda. Ten, kto lubi wodę, to...
No, teraz będzie ciekawe.
Przy drodze.
Się wyjaśniło, no to kierowca i dany kierowca wie, o której ma jechać na granicę. To jemu tam obojętne, czy on sobie tutaj.
Ja kiedyś słucham nóżką na przykład w drugą stronę, nie? W takim miejscu.
Oczami.
Dobre 2 tygodnie to jest.
Ale to raczej wygląda jakby od
Metrów. To samo Gudauri jest ponad 2100 w najwyższym.
Wyższe schronisko w Tatrach jest 2150.
To już mówiłem, sklep jest blisko hotelu, więc nie jest tak jak kiedyś, że 4 To już mówiłem, sklep jest blisko.
Po bardzo atrakcyjnym dniu dotarliśmy do miejscowości Gudauri w środku pasma Kaukazu Wielkiego, niedaleko Przełęczy Krzyżowej, gdzie spędzimy noc w pobliżu gruzińskiej drogi wojennej. Jutro na górę lodową Kazbek, do miejscowości Kazbegi.